Polityczne gierki i pałacowe intrygi nigdy nie były mocną stroną Geralta z Rivii. Nieszczęśliwie dla niego bardzo często pakował się w sam środek kabały, z której drogę musiał sobie często wycinać wiedźmińskim mieczem. Czy jest więc możliwe, by ktoś taki wziął udział w spisku? No i jak właściwie zachowałby się, gdyby odkrył faktyczne motywacje spiskowców? Halo, cześć, tutaj PleVan Królobójca, a dziś opowiem wam o Wiedźminie, który gardził polityką. Zapraszam. Książkowy Geralt niejednokrotnie dostawał zlecenia od koronowanych głów. No była to po prostu część tego fachu. A że władcy nie lubią, gdy im się odmawia, to Wiedźmini bardzo często z ich powodu musieli w pośpiechu uciekać z kraju. Geralt książkowy wszelakich intryg odmawiał równie często, jeśli nie nawet częściej niż inni Wiedźmini. No przypadki w Kerak czy podczas uczty w Cintrze to tylko potwierdzają. Nigdy nie znalazł się jednak w sytuacji, w której dany władca zagrażałby osobom, które Wiedźmin uważał za bliskie w sposób tak oczywisty, jak robi to król Radowid z Wiedźmina 3. Omawiając kwestię spisków, warto wziąć pod uwagę towarzystwo Sigismunda Dijkstry, któremu w żadnym wypadku Wiedźmin nie ufał. Z drugiej jednak strony szpieg nie prosił o zaufanie, a o pomoc w dobrze zorganizowanym spisku. I to nie Geralt miał zadać cios, on miał po prostu być trybikiem w dobrze przemyślanym planie, miał wykonać dwa zadania. Patrząc z tej perspektywy, myślę, że widząc płonące stosy i zło, jakiego na północy dopuszczają się ludzie Radowida, Geralt ostatecznie podjąłby się zadania od Dijkstry. No głównie ze względu na swoich przyjaciół, za którymi bez rozmyślań zawsze skoczyłby w ogień. No wszak nie tak dawno temu w pogoni za Ciri był gotów wedrzeć się nawet do cesarskiego pałacu w Nilfgaardzie. No ale z Ciri to trochę inna sprawa, bo jednak ona nie jest takim typowym przyjacielem Geralta, tylko jest jego przybraną córką. Sytuacja, w której Radowid dokonuje żywota, rozgrywa się w sposób zaskakujący dla Wiedźmina. Zostaje on wplątany w walkę głównie z woli samego króla, który postanawia się go pozbyć. Gdy z pomocą przychodzą Wiedźminowi niebieskie pasy, droga jest już tylko jedna. Trzeba pomóc Roche'owi i reszcie dopaść Radowida. Załóżmy więc, że pomimo wszystko Geralt zdecyduje się wziąć udział w zamachu. Zbieg okoliczności sprawia, że znów zmuszony jest zabijać ludzi, co kończy się rzezią na moście i śmiercią Radowida. Powracając do teatru, Wiedźmin dowiaduje się, że spiskowcy i ludzie, których bądź co bądź uznawał za dobrych znajomych, a w niektórych przypadkach nawet przyjaciół, realizowali gdzieś tam w cieniu swój własny plan. Roche i reszta dogadali się z Nilfgaardem, przesądzając tym samym los północnych królestw. Żeby tego było mało, celowo nie wtajemniczyli w swój plan Geralta, wiedząc, że prawdopodobnie byłby przeciwny i nie zgodziłby się im pomóc.
Wiele w interpretacji tego wyboru zależy od relacji łączących Geralta i Roche'a. Jeśli w Wiedźminie 2 zaufaliśmy dowódcy niebieskich pasów, w Trójce pomoc mu wydaje się rzeczą naturalną, no szczególnie biorąc pod uwagę Kaer Morhen. Jeśli jednak w W2 i W3 Roche był dla nas obcą postacią, no i taką niezwiązaną mocno z Geraltem, no to można zdecydować się na odejście. Spójrzmy na tą sytuację oczami postaci. Geralt został przez Temerczyków oszukany, a samych Temerczyków oszukał Dijkstra. Odmawiając pomocy nie przyczyniamy się do śmierci byłych kamratów, po prostu ich nie bronimy przed konsekwencjami własnych decyzji. No tak jak nikt przed konsekwencjami nie broni Geralta, no bo król jest martwy, decyzja została podjęta, klamka zapadła. No jeśli jednak Roche i Ves są przyjaciółmi Geralta, bo tak zdecydowaliśmy, no to pogardzając wszelką polityką, pomimo wszystko Wiedźmin raczej nie pozwoliłby ich zabić. No i tutaj pojawia się pewna kontrowersja, no bo żaden z wyborów nie jest w pełni taki, jaki powinien być. No bo też nie dążymy do sytuacji, w których nasze wybory jako tego książkowego Geralta są w tej chwili jedynymi słusznymi wyborami. Brakuje mi tutaj możliwości po prostu oszczędzenia Dijkstry i dogadania się już między Roche'em a nim w kwestii granic północnych królestw po samej wojnie. No wszak wraz z pomocą Roche'a Dijkstra zyskałby potężnych sojuszników w formie temerskich oddziałów partyzanckich. No i wszystko kosztem wolnej Temerii, którą później można by było traktować jako bufor bezpieczeństwa w razie nilfgaardzkiej inwazji numer 4 na przykład. No myślę, że Redzi zdawali sobie sprawę, że możliwość pogodzenia obu stron byłaby dla każdego wyborem oczywistym, no bo tak naprawdę chyba nikt nie lubi Nilfgaardu. Przekształcili to więc w taki wybór dosyć gorzki, no bo Temeria równa się Nilfgaardowi, a Redania śmierci kogoś, kogo Geralt mógłby uważać za przyjaciela. No i tu jest tak naprawdę pies pogrzebany, no bo powiedzmy sobie szczerze, że Geralt zawsze stronił od ludzi z sił specjalnych, którzy zajmowali się egzekucjami na nieludziach, powstaniach i tak dalej, a do takich ludzi należy Vernon Roche i cała jego jednostka. Kwestie ideologiczne tutaj mocno dzielą Roche'a i Geralta i wydaje mi się, że mogliby się zaprzyjaźnić tylko dzięki sytuacji w Wiedźminie 2. Jeśli jednak nie zakumplowaliśmy się z Roche'em i wybraliśmy Iorwetha, raczej od Roche'a się odcinając, no to Wiedźmin nie ma tak naprawdę powodu, by mu pomagać w trójce. No wszak ten nie powiedział mu całej prawdy, został ograny politycznie przez Dijkstrę razem z resztą Temerczyków. No a że Geralt nigdy nie był błędnym rycerzem i bezbronnym owszem pomagał, ale tylko w wyjątkowych sytuacjach, to wydaje mi się, że książkowy Geralt mógłby pomóc Roche'owi tylko jeśli ten byłby jego faktycznym przyjacielem, ale nie z jakichś innych mglistych powodów w stylu, nie wiem, próba zapowiedzenia rozlewowi krwi, bo poprzez pomoc mu rozlew jest jeszcze, jeszcze większy. I wydaje mi się, że w wypadku, gdy z Roche'em nie byłby jakoś blisko związany, to zignorowałby całą sytuację i po prostu zgodziłby się na to, co powiedział Dijkstra i by sobie po prostu wyszedł, zostawiając ich wszystkich, żeby sobie sami załatwili swoje własne problemy. No, to jest oczywiście moje zdanie wynikające z subiektywnej interpretacji postaci Geralta. Napiszcie mi, jakie jest wasze, no i chciałbym was poprosić o własną charakterystykę, o własną wizję Geralta, jak moglibyście go scharakteryzować, czy pasuje wam ta przedstawiona przez CD Projekt Red. No i dajcie znać, co jeszcze chcielibyście zobaczyć w nadchodzących odcinkach. Jeśli wam się podobało, subskrybujcie, łapkujcie. No i do usłyszenia w następnych filmach. Na razie.